Witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj książka, którą z pewnością możecie kojarzyć w troszeczkę innej okładce. Jest to Lot motyla Barbary Kingsolver. Ja mam takie wydanie po prostu starsze z roku tysiąc... Nie, z roku, przepraszam, dwa tysiące trzynastego, wydawnictwo Pruszyński i Spółka, ale to nowe w takiej twardej oprawie mogliście na przykład widzieć na kanale Literackich. Główną bohaterką tej książki jest dziewczyna dwudziestosiedmioletnia, właściwie już żona i matka, która ma przepiękne, oryginalne imię Della Robbia i to imię dostała właściwie przez przypadek, można powiedzieć, z gazety, gdyż jej mama no, wyodrębniła jakby to słowo, myślała, że to imię, okazało się, że jest to nazwa po prostu wieńca, którego się tworzy z różnych śmieci, no i tak ta Della Robbia już pozostała. Ona, kochani, wyszła za mąż w wieku lat siedemnastu po wielkim zawodzie miłosnym, ale też za takiego no, prostego, zwyczajnego, dobrego, uczciwego człowieka, z którym po, po prostu zaszła w ciążę i ta ciąża spowodowała małżeństwo z rozsądku, a że mimo nawet, że tą ciążę utracili, to jednak ona nie miała się gdzie podziać, ponieważ jej matka była bardzo mocno chora, była w hospicjum, praktycznie całe to mieszkanie było jakby zastawione pod to, żeby jej mama mogła się leczyć, więc właściwie takie rozwiązanie jak mieszkanie z rodzicami u swojego chłopaka było jej na rękę, no i tak po prostu już, wiecie, zostały te decyzje podjęte. Oczywiście no po latach to niestety wychodzi na wierzch, tak, i mimo że jest to rodzina z dwójką dzieci, z pięcioletnim Prestonem i jednoroczną Cordelią, no to coś się w tym małżeństwie do końca nie układa. Della Robbia już po tych dziesięciu latach bycia w małżeństwie jest marzycielką, bardzo często się zakochuje, miała romans z jakimś Jimmym i generalnie poznajemy ją na początku książki w takim momencie, że ma wszystkiego dosyć, chce porzucić ten dom, chce zostawić rodzinę, idzie na wzgórze i tam ma się spotkać ze swoim kochankiem, ale na tym wzgórzu po prostu zapiera jej dech w piersiach, bo widzi coś niesamowitego. Początkowo myśli, że to się po prostu palą lasy, co też jest bardzo ważną informacją i niebezpieczną, ale okazuje się, że te kolory pomarańczy, różne odcienie czerwieni, mocno głębokiej żółci, że to wszystko, co ona widzi, to wcale nie jest łuna od pożaru, tylko to są roje motyli, ale dosłownie miliony, miliony motyli, które po prostu obsiadły ten okoliczny ich las.
No i to powoduje ten widok, że ona o wszystkim zapomina, o tych planach, które miała. Po prostu szybko jest zachwycona i szybko biegnie do domu, mówi o tym mężowi i no po prostu decyduje się, że on musi to zobaczyć, ponieważ w tym momencie już wie, że oni nie mogą sprzedać tej ziemi, bo po prostu ten cud natury jest czymś niesamowitym, które ona odkryła. Przez to, że gdzieś tam użyła sformułowania cudu, to idzie taka plotka, wiecie, w eter, że ona jest po prostu boginią od motyli, jest świętą od motyli i generalnie, że niby miała taką wizję tych motyli. Tak naprawdę oczywiście ona nie tłumaczy tego, że w ogóle uciekała z domu, że dlaczego się tam znalazła na tym wzgórzu, tylko po prostu no, plotka poszła już swoją drogą, natomiast ona stara się zmienić decyzję swojej rodziny, ale nie będzie to łatwe, ponieważ ta rodzina jest taką typową farmerską i okazuje się, że ma bardzo duże kłopoty finansowe. Ojciec jej męża, Cuba, który zresztą bardzo ją irytuje przez taką swoją właśnie zwykłość i przez to, że nie potrafi się postawić rodzicom, to okazuje się, że właśnie jego ojciec kiedyś powziął różne kredyty, no i teraz trzeba spłacać te raty kredytu i po prostu ta farma podupada. Mimo oczywiście różnych innych produkcji, mimo hodowli owiec, mimo jakiejś tam żwirowni, no generalnie mają duże kłopoty finansowe. Wydaje się, że jedynym rozwiązaniem jest po prostu sprzedać tą ziemię, a nawet wręcz spowodować, że, na, że zgodzić się po prostu na wycięcie lasów, które tam są, zniszczyć przyrodę. No i Dellarobbia zaczyna walczyć o to, żeby zmienić poglądy swojej rodziny. Przez to, że się pojawiła ta plotka, to oczywiście ona jest roznoszona wśród sąsiadów, zaczyna być ta sprawa nagłośniona medialnie, zaczynają się zjeżdżać turyści, a przede wszystkim przyjeżdża pewien naukowiec, który, jak się okazuje, jest specjalistą od tych konkretnego gatunku motyli monarchów i on po prostu pyta się, czy może w kamperze nocować na tej ziemi, w tej posiadłości tej rodziny. Dellarobbia udziela mu zgody i on zaczyna codzienne swoje wędrówki, obserwacje, notatki i po prostu badania nad tą całą rodziną motyli. Bo co się okazuje, słuchajcie? Okazuje się, że to nie jest wcale takie normalne zjawisko, jeśli chodzi o te konkretne położenie geograficzne, bo te motyle zawsze wędrowały, migrowały, ale do Nowego Meksyku. I teraz pytanie, co się takiego stało, że nagle przyleciały do Tennessee? No i wiecie, gdzieś tam po drodze um, oczywiście przyjeżdżają inni ludzie, także te, ci z Nowego Meksyku, u których kiedyś te motyle były też jakimś takim widokiem na porządku dziennym i okazuje się, że po prostu tamte miejscowości zostały bardzo mocno zniszczone przez lawiny błotne.
A więc, że to wcale nie jest kwestia jakiegoś cudu, ale wiecie, ta miejscowość, można powiedzieć, no wieś, w której ta Delarobia żyje, to są ludzie bardzo prości. To jest społeczność lokal, lokalna, która nie chce zmian, która chce żyć tak jak do tej pory, spokojnie, normalnie, bez żadnych ekscesów. A to, że miałby to być taki cud i wybranie przez Boga ich ziemi, no to oczywiście powoduje, że oni w to wierzą i czują się tacy no wybrani i czują się specjalni. Więc gdzieś tam zaczyna jakby ta, ta myśl o tym, żeby tej ziemi nie sprzedawać, przyświecać także teściowej, z którą notabene Delarobia od początku nie miała dobrych relacji. I ta kobieta jakby od samego początku widzi, że to nie jest dobra kandydatka na żonę dla jej syna. Wiecie, gdzieś tam intuicyjnie jako matka wyczuwała i spodziewała się, że prędzej czy później Delarobia będzie chciała opuścić tą rodzinę. Tak naprawdę ta dziewczyna, ta główna bohaterka nie za bardzo pasuje do tej społeczności i nie za bardzo pasuje do tej grupy kobiet, ponieważ tam z dziada pradziada miejsce kobiety jest w domu, przy wychowywaniu dzieci i gdzieś tam ta wizja tej rodziny Dellarobii się nie podoba. Ona zresztą, kiedy zaszła w ciążę, to porzuciła myśli o koledżu, o studiach. No i generalnie przyjazd tego naukowca powoduje ogromną rewolucję w jej życiu, bo to jest ktoś, kto jej imponuje, kim po prostu się zauracza i ona zaczyna na początku tylko bardzo tak jako pomocnica, gdzieś tam jako wolontariuszka, angażować się w te działania tej grupy naukowców, którzy tam zjeżdżają do tego głównego naszego profesora. No i z czasem na tyle jej się podoba to i rozumie te całe przesłania nauki, że chciałaby dla nich pracować. Co oczywiście jest rewolucyjną zmianą w tej małej społeczności lokalnej i wszyscy sobie, wiecie, pukają się w czoło, o co tej dziewczynie tak naprawdę chodzi. Ten etymolog, który się nazywa Ovid Byron, bardzo tak wtajemnicza jakby tą Dellarobię, widząc jej ciekawość, ogólnie w tematykę ekologii, w tematykę kontynentalnego takiego jakby załamania ekosystemu, wiecie, w te różne trudności, w działania ludzi, które przyczyniły się do tego, że ta planeta się niszczy. Ogólnie kwestie zmian klimatycznych i to wszystko, co tą społeczność kompletnie nie interesuje, tak Delarobia po prostu pochłania całą sobą i jest tym zafascynowana, w ogóle tym światem nauki. Z czasem popada aż w takie marzenia, wiecie, że wyobraża sobie, co by było, gdyby ona z takim mężczyzną mogła być. Czyli znowu zaczynają się te jej cechy marzycielstwa, gdzieś tam bardzo szybkich zakochań. I to akurat w tej kobiecie mnie jakoś tak strasznie od samego początku, słuchajcie, no irytowało. Ogólnie w tej książce możemy się bardzo dużo dowiedzieć właśnie o tych motylach. To akurat jest zaczerpnięte z prawdziwego zdarzenia, czyli taki gatunek motyla jest, więc te wszystkie opisy ich zachowań, ich migracji, ich budowy, ich kopulacji jest prawdziwy. Ta książka jest dosyć gruba w swych rozmiarach. No i teraz może przejdę Wam do podsumowania, ponieważ tu już więcej nie będę Wam zabierała z treści książki. No generalnie chodzi o to, że po przyjeździe tego naukowca Po przyjeździe różnych mediów, telewizji, która się tym tematem interesuje, to zaczyna się tutaj ta walka, co dalej. No bo tak naprawdę naukowcy nie są jakby pozytywnie nastawieni, optymistycznie, że to jest dobrze, że te motyle tam wylądowały. I one przede wszystkim obawiają się ich wymarcia i ich wyginięcia. Natomiast dla tej społeczności ta cała sława gdzieś tam troszeczkę polepsza dobrobyt, zwłaszcza że teściowa Dellarobii, czyli Hester, ma łeb na karku i ona od samego początku zaczyna zbierać, słuchajcie, wstępy, tak jak do bilety, jak bilety do parku, tak po prostu, że to jest jej ziemia, to ona każe sobie płacić za to, żeby ludzie mogli ten spektakl z motylami oglądać. Więc gdzieś tam ten biznes, ta sytuacja cała materialna się poprawia. Niemniej cały czas widmo tego, jakie długi ma ta rodzina, powoduje, że no prędzej czy później jakieś te decyzje i działania będą musieli podjąć. Ale teraz, kochani, już przejdę do podsumowania. Słuchajcie, moim zdaniem ta książka jest dobrą pozycją, ale nie aż taką bardzo dobrą i zachwycającą i troszeczkę zdziwiłam się, że ma takie tutaj no podteksty, że jest to dzieło fenomenalne, że jest to powieść, za którą tęskni się po przeczytaniu ostatniej strony. Ja nastawiłam się, że to musi być jakaś taka naprawdę och i ach historia, ale albo to nie jest ten czas, u mnie to nie był ten czas na tą książkę, bo przebrnęłam przez nią, powiem Wam, nie na tej zasadzie, że nie mogłam się oderwać, tylko po prostu trochę mnie nużyła i nie za bardzo wczułam się w życie tej głównej bohaterki. Ogólnie, jeśli chodzi o motyw cały, o ten pomysł, to on mi się niezmiernie podobał, bo tak jak w migracjach mieliśmy też zagrożony gatunek rybitw popielatych, tak tutaj jest zagrożony gatunek motyli i to też jest niezmiernie ciekawy temat. Ten cały zresztą otoczka prawdziwa, a więc zmiany klimatyczne, to co człowiek robi, jak niszczy ziemię, jak nie potrafimy już współdziałać, koegzystować z naturą, to również było bardzo fascynujące i interesujące. Tylko powiem Wam szczerze, że jakoś przez te pierwsze pół książki po prostu mnie to nużyło i nudziło. Czyli generalnie była to taka powieść obyczajowa na początku, która bardzo mocno była rozwlekła jak dla mnie i myślę, że spokojnie mogłaby być krótsza i różne takie tutaj opisy, rozmowy, jakieś sytuacje były po prostu w tej książce zbędne. Takie, że gdyby ich nie było, to też jakby dla fabuły nic to nie znaczyło. Więc ta książka początkowo mnie dosyć nudziła i cały czas czekałam na ten moment, ach powiem ach, albo właśnie och, jak cudownie się zaczyna. No i niestety w połowie książki uświadomiłam sobie, że to już chyba nic takiego wielkiego w tej książce nie będzie mnie czekało, bo ona po prostu jest tak napisana. No i cała ta treść wokół tych motyli tak naprawdę się obraca. Czasami nużyły mnie takie bardzo szczegółowe opisy właśnie tych zachowań motyli, takie wiecie, już troszeczkę naukowy styl pisania, Tak jakby jakieś fragmenty z encyklopedii, z artykułów naukowych. Myślę, że było troszeczkę tego sporo i jeśli ktoś faktycznie się tym interesuje, to fajnie, ale jeśli nie, to gdzieś tam to też powodowało, że ta książka stawała się rozwlekła i opisowa. I najgorsze, słuchajcie, kochani, jest to, że właśnie ten drugi temat obok tych motyli, a więc taka obserwacja i autorefleksja, autorozważania nad tym tej Dellarobii, czy ja jestem szczęśliwa w tym małżeństwie, czy ja jestem szczęśliwą matką. W ogóle cały taki dramat takiej, takiej rodziny, która jakby się tutaj rozpada na naszych oczach, tak? I my to widzimy no, przez odczucia głównej bohaterki. To akurat, powiem Wam, mnie dołowało w tym sensie, że ja liczyłam na to, że tutaj będą te działania szły w innym kierunku i że będzie inny koniec tej książki. I to, w jakim kierunku to poszło, mi się bardzo nie podobało. Ja gdzieś tam kibicowałam jakby innej stronie, innej, inną miałam wizję rozwiązania, tak, tej całej historii. No a ta, która była, może rzeczywiście była bardziej życiowa, ale mi się nie podobała i jeszcze bardziej spowodowała, że, że tą książkę po prostu tak, no, uważam za średnią, a nie za jakąś super. Ale mówię, może to jest dlatego, że to nie był ten czas i akurat dla mnie w tym danym momencie taka dramatyczna historia, która wydaje się ciekawa, jak się o tym mówi, bo i zagrożone motyle, i jak taka psychologiczna trochę analiza rozpadu rodziny, małżeństwa z rozsądku, no wydaje się to wszystkie, wszystko super. Ja rzeczywiście po przeczytaniu tej książki też jak tak sobie o niej myślę, no to ona fajny temat porusza, tak? Ale podczas jej czytania, i to też nie jest kwestia stylu pisania, bo on jest dosyć taki płynny, tylko właśnie po pierwsze jest to za dużo tej treści, za dużo jest takich zbędnych informacji, za wolno idzie ta cała akcja i moim zdaniem po prostu to, jak autorka wymyśliła zakończenie, no mnie to bardziej załamało niż ucieszyło. Chociaż lubię smutne książki, to w tym przypadku mi się to o dziwo nie podobało. To myślę, że może taką wypowiedzią nawet Was zaintrygowałam. Ja po prostu sama się dziwię sobie, że generalnie powinna mi się ta książka podobać i tak myślałam, że będzie, ale gdzieś tam z nią mi jest no nie po drodze. Nie porwała mnie, uważam ją za taką średnią, co myślę, że no może być krzywdzące, bo tu wszystkie opinie o tej książce są bardzo wysokie, świadczą o bardzo wysokim jej poziomie. Też ona jest wznawiana, jest tłumaczona na wiele języków, więc ogólnie ja mam świadomość tego, że to jest bardzo dobra pisarka i bardzo dobra powieść, tylko nie wiem no, na czym polega ten fenomen, że ja go po prostu, że do mnie on jakby mnie za serce nie ujęła. Jest mi przykro, bo nie lubię tak mówić o książkach, że gdzieś tam mi się mniej podobały, ale no, no była dla mnie po prostu dobra, tak? Nie zła, nie byle jaka, ale też nie fenomenalna i cudowna. I myślę, że może też przyczyna leży w tym, że z reguły jak lubimy główną bohaterkę, to automatycznie książka staje się fajniejsza.
Ja, kurczę, coś nie mogłam tej Dellarobii, wiecie co, polubić. Mnie, mnie denerwowało trochę to właśnie, że ciągle jej czegoś w życiu brakowało, że ona tak strasznie się szybko zakochiwała, że gdzieś tam wpadała w te marzenia, tak jakby do końca no, nie doceniała tego, co ma. I to mnie troszeczkę w niej irytowało, bo tak naprawdę no, dwójka wspaniałych dzieci, mąż, który, broń Boże, jej nie skrzywdził, jest, sama się o nim wypowiada w samych superlatywach i tak jakby tylko zabrakło tego ognia, wiecie, w tym małżeństwie zabrakło chemii, ale też no na Boga, no nie na tym się buduje małżeństwo i po dziesięciu latach to chyba w co drugim małżeństwie tej chemii brakuje, więc gdzieś tam myślę, no tutaj, wie, wiecie co, ta sprawa mnie gdzieś tam no nie podobała mi się i ta Dellarobia mnie coraz bardziej irytowała i przez to, że mnie właśnie denerwowało, to jej postępowanie i te rozważania, no to powodowało, że wiecie, że automatycznie no tą książkę jakby lubiłam mniej i nie tęskniłam za tym, żeby wkroczyć i dalej czytać jej przygody. Nie kibicowałam jej, a koniec tej książki, no niestety, tak jakby wiecie co, ja kibicowałam innemu bohaterowi, innej postaci w tej książce. No i niestety ta akurat postać chyba, można powiedzieć, po zakończeniu tej książki jest najbardziej nieszczęśliwa w tym momencie. No a ogólnie też nie wiem, jak wy zrozumiecie koniec tej książki, bo ona jest troszeczkę z takim, bym powiedziała, bardzo małym, ale jednak otwartym zakończeniem. I tutaj każdy z nas już chyba troszeczkę musi sam sobie dopowiedzieć i wyobrazić, więc to, no, no mnie ta książka trochę dobiła, o tak to bym mogła ująć. Trochę mnie dobi, dobiła i spowodowała, że ja troszeczkę się z nią męczyłam. Koniec końców mówię, mam świadomość tego, że to jest dobra powieść. To na pewno nie można powiedzieć, że to jest byle co i jest na pewno w to włożone mnóstwo pracy, ogrom wysiłku i porusza bardzo ważne tematy. Ale mówię, gdyby poprzestać na tych motylach, ok, ale tutaj ta cała otoczka, która właściwie była na takim samym poziomie ważności, a więc ta cała tutaj opowiedziana nam historia małżeństwa, które po prostu się rozpada po latach, a właściwie to może już nie istniało od samego początku, to o dziwo ten temat, mimo że sam jest bardzo, bardzo ciekawy, ja lubię takie tematy, to w tej książce totalnie mi to nie podeszło. Także nie wiem, chyba to nie był czas na tą książkę. Generalnie polecam Wam, jeśli takie tematy, które porusza ta książka, Was interesują, to być może będziecie nią zachwyceni. Może też, bo na przykład styl pisania taki, że faktycznie się przez tą książkę płynie. Ona nie była jakaś trudna, nie wymagała zatrzymywania się albo że nie mogłam się skupić. Nie, to jest bardzo prostym językiem napisana książka. Może troszeczkę zbyt rozwlekła, zbyt opisowa, ale koniec końców, jeżeli wczujecie się w ten temat, to tylko będziecie się tym cieszyć, że jest taka gruba, a nie chuda. Także polecam Wam dramat, obyczaj. A teraz, kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Kończę tego vloga. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za czas, który poświęciliście. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. No i co? Do zobaczenia w następnym filmiku.